Witam w 488. części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa księdza profesora doktora habilitowanego Andrzeja Bronka pod tytułem Teologia Fides, nauka ratio. Jaka teologia i jaka nauka? I klasycznie na wstępie zachęcam do wsparcia kanału i audycji na trzy sposoby zawarte w opisie niniejszego materiału przez Bitcoin, PayPal i wpłaty bezpośrednio na konto bankowe przez przelew. Gdy pytam o miejsce studium teologicznego w strukturze akademickiej oraz teologii wśród innych nauk, zwłaszcza empirycznych, interesuje mnie jej epistemologiczny i metodologiczny status. Przez teologię rozumiem teologię chrześcijańską, a nawet wąsko teologię rzymskokatolicką, odznaczającą się szczególnie mocnymi, zwłaszcza w przypadku teologii dogmatycznej, roszczeniami prawdziwościowymi, charakterystycznymi zresztą dla całej teologii chrześcijańskiej. Chociaż w obszarze kultury europejskiej teologia rozumiana jest zwykle zawężająco jako teologia chrześcijańska, każda religia ma lub może mieć własną teologię, jeśli pojąć ją szeroko jako formę metanamysłu, niekoniecznie nawet dyskursywnego, filozoficznego nad prawami danej religii. Czym zatem jest teologia chrześcijańska i na czym zasadza się teologiczność tej dyscypliny, czy raczej wielu dyscyplin teologicznych obejmowanych zbiorczo terminem teologia? Tak ogólnikowo postawione pytania pozwalają na różne odpowiedzi. Kiedy na posiedzeniu Centralnej Komisji do Spraw Tytułu i Stopni Naukowej CK jeden z uczestników wyraził wątpliwość, dlaczego w postępowaniu kwalifikacyjnym o tytuł profesora teologii rzadko występuje ktoś spoza kręgu teologów duchownych, nawet jeśli prezentowany dorobek naukowy obejmuje szeroką pojętą humanistykę, problematykę historyczną, psychologiczną, socjologiczną, pedagogiczną, obecny przedstawiciel teologii duchowny odpowiedział mniej więcej tak. Ludzie świeccy, czytaj nie będący zawodowymi teologami, nie mogą oceniać prac teologicznych, bo ich nie rozumieją, a nie rozumiejąc, błędnie oceniają, interpretują wypowiedź, przytaczam, co do sensu, a nie litery. Trudno powiedzieć, w jakim stopniu postawa ta jest właściwa całemu polskiemu środowisku teologicznemu, ale z podobnie limitującym stanowiskiem teologów spotkałem się wcześniej, chociaż tak wyraźnie sformułowanym po raz pierwszy. Przedstawiciele nauk społecznych, mam wrażenie, również zdają się z zaciekawieniem przypatrywać odmiennemu warsztatowi i metodyce prac teologicznych. Jak rozumieć ten rodzaj izolacjonizmu, że procedury badawcze teologii oraz wyniki badań teologicznych oceniać może tylko teolog, a przede wszystkim jakie są konsekwencje takiej postawy?
Czy chodzi o obronę dziedziny przed ingerencją z zewnątrz lub zabezpieczenie instytucjonalnych interesów, czy może postawa taka bierze się z obawy przed ujawnieniem ewentualnych niedostatków badawczych? Tak więc z jednej strony teologia chce uchodzić za naukę akademicką, czego świadectwem jest przecież pełnoprawna obecność teologów w CK, gdzie na równych prawach zabierają głos w ramach sekcji nauk humanistycznych i społecznych w sprawach całej humanistyki i nauk społecznych, współdecydując i biorąc udział we wszystkich głosowaniach i procedurach wyznaczania recenzentów. Obecność w akademickich gremiach kontrolnych, jak CK, musi zakładać jedność nauki. To, że wszyscy uczestnicy tutaj w ramach szeroko pojętej humanistyki dysponują tymi samymi lub zbieżnymi kryteriami naukowości, by każdy badacz mógł oceniać drugiego badacza. Z drugiej strony, domagając się traktowania teologii jako dyscypliny szczególnego rodzaju oraz wyłączając wyniki swych badań spod jurysdykcji i oceny badaczy, którzy nie są teologami, teologia zdaje się przypisywać sobie rodzaj immunitetu poznawczego. Oczywiście ceteris paribus słuszne jest żądanie, by to teolog odznaczał się szczególnym znawstwem tematyki teologicznej, podobnie jak gruntownej znajomości zagadnień przyrodoznawczych oczekujemy od fizyka lub biologa. Jednak per se każdy, kto dysponuje odpowiednimi uzdolnieniami, przygotowaniem i kompetencjami badawczymi, nie wynikającymi z formalnej tylko przynależności do pewnej dziedziny naukowej, lecz rzeczywistego znawstwa przedmiotu, ma prawo wypowiadać się w dowolnej kwestii naukowej i każdy naukowiec może oceniać poglądy innego naukowca, jeśli tylko posługuje się ogólnie przyjętymi w nauce kryteriami merytorycznymi i formalnymi. Dlaczego w przypadku teologii miałoby być inaczej? Pytanie o naukowość teologii i jej miejsce wśród innych nauk pojawia się dziś w zmienionej sytuacji kulturowo-społecznej, wywołanej procesami globalizacji, interkulturacji, pluralizmu kulturowo-religijnego, sekularyzacji, ostatnio także sakralizacji rejestrowanego powrotu religii do sfery świeckiej, wywierającymi wpływ na sposób widzenia religii i teologii. Inny sens pytanie o teologię miało wówczas, gdy akceptowano jej oczywistą obecność na uniwersytetach europejskich, a inny, kiedy w klimacie walki światopoglądowej kwestionuje się jej istnienie w ramach Societas Academica. Nakurczenie się w Europie liczby wydziałów teologicznych, w przeszłości miejsce żywych dyskusji interdyscyplinarnych lub ich przemianowywania na instytuty religioznawcze, czy wręcz zamykania, wpływ miały nie tylko zachodzące przemiany społeczne, ale także czynniki społeczno-demograficzne. Malejąca widoczna w przypadku Kościoła rzymskokatolickiego w Europie liczba kandydatów do kapłaństwa oraz trudności ze znalezieniem pracy przez absolwentów studium teologii sprawiają, że mniej jest chętnych do jej studiowania. Niemieccy biskupi katoliccy zastanawiają się już nad tym, jak z braku kwalifikowanych osób utrzymać w bliskiej przyszłości kadrę wydziałów teologicznych na odpowiednim poziomie intelektualnym. Od powstania uniwersytetów ich specyfikę upatrywano w tym, że były one miejscem spotkania i dyskusji uczonych różnych profesji, ale trudno przewidzieć, czy zachodzące procesy rzeczywiście nie prowadzą do zmniejszenia lub likwidacji prezencji teologii na uniwersytetach.
Dwudziestowieczne dyskusje nad miejscem teologii w gronie nauk uniwersyteckich mają swój wymiar teoretyczny. W XIX wieku tworzył go pozytywizm i fundamentalistyczny scjentyzm, nie pozostawiające miejsca dla metafizyki, a wraz z nią religii i teologii. Dzisiaj postmodernistyczna, falibilistyczna epistemologia oraz wywołany przez nią problem demarkacji i podstawy antydemarkacjonistycznej. Według konstruktywizmu społecznego i epistemologii społecznej nie istnieją obiektywne, historycznie stałe i stosunkowo łatwo aplikowalne kryteria naukowości, pozwalające jednoznacznie scharakteryzować pewien typ działalności poznawczej jako naukową. Przyjmują one, że uznanie takie dokonuje się mocą konwencjonalnej decyzji podejmowanej przez odnośną wspólnotę badaczy, Peirce'owską Community of Inquirers, która w danym czasie i miejscu jest władna ustalać, co uważać za poznanie naukowe i metodę naukową. W przypadku teologii rzymskokatolickiej rolę wspomnianej wspólnoty badaczy można przypisać urzędowi nauczycielskiemu Kościoła, który przesądzająco decyduje o tym, jaki typ badań jest teologiczny. Skrajnie demarkacjonistyczna postawa Białasa, że nauka rozumiana jako science jest czymś zasadniczo różnym od filozofii, ponieważ pierwsza zajmuje się zagadnieniami dotyczącymi bezpośrednio świata materialnego, a druga zagadnieniami podstawowymi, jak wiara, sens życia czy zasady moralne, jest być może typowa dla przyrodników, ale obca na ogół filozofom nauki, opowiadającym się za jednością nauk, a dzisiaj interdyscyplinarnym paradygmatem ich uprawiania. W Polsce zwyczajowo za teologię, a dokładniej za teologię rzymskokatolicką uchodzi to, co naucza się w ramach uniwersyteckiego studium na wydziałach teologicznych uniwersytetów publicznych oraz w seminariach duchownych, kształcących studentów teologii i kandydatów do kapłaństwa. Wypowiedzi teologów sugerują, że za teologię uważają wszystko to, czym się zajmują, kiedy prowadzą swe dociekania oraz wykładają ich wyniki lub nauczają. To, co rzeczywiście funkcjonuje na wydziałach teologicznych pod mianem teologii, stanowi od strony metodologicznej, formalnej i merytorycznej zróżnicowany obszar badania i nauczania. Przykładowo Wydział Teologiczny Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego uruchamia od nowego roku akademickiego 2014-15 studia podyplomowe pod tytułem Komunikacja w biznesie oraz nową specjalność Integralna pomoc i promocja społeczna, wybiegające daleko poza tradycyjną problematykę teologiczną, rozszerzającą jej zakres. Historycznym natomiast przejawem pluralizmu teologii chrześcijańskiej jest istnienie trzech zasadniczych jej typów: prawosławnej, protestanckiej, ewangelickiej, kalwińskiej, luterańskiej i rzymskokatolickiej. A w ich ramach dalszego zróżnicowania doktrynalnego i badawczego w zależności od kraju i tradycji, konfesji, denominacji, uprawiania.
Wykłada się tam m.in. łacinę, grekę i filozofię. Stąd na Uniwersytecie w Białymstoku istnieje Wydział Teologii Prawosławnej, a na Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej w Warszawie, CHAT, Wydział Teologii Ewangelickiej. W swej działalności recenzyjnej spotkałem się przykładowo z wnioskiem teologów o tytuł profesora teologii w zakresie filozofii, chociaż zdawałoby się, że to są dwie różne dziedziny. Obecne w słownikach, encyklopediach i monografiach teologicznych definicje teologii odwołują się zwykle do wybranego jej elementu, przedmiotu, sposobu, metody, uprawomocniania tez, źródeł, fontes lub aparatury językowej. Wśród jej określeń spotykamy doctrina sacra, święty Tomasz, nauka o Bogu i relacjach między Bogiem a człowiekiem a światem, Balter. Obrona wiary, ludzki namysł nad objawionymi, nadprzyrodzonymi prawdami wiary, nigdy nie kończąca się wędrówka myślenia ku Chrystusowi, Ratzinger. Próba racjonalnego zrozumienia objawienia, czyli Bożego Słowa skierowanego do człowieka, racjonalny w świetle racjonalnej wiedzy namysł nad prawdami wiary chrześcijańskiej, zespół, zbiór nauk wyjaśniających treści wiary, w tym dogmatów, dyscyplina, której głównym źródłem jest wiara w objawienie Boże, nauka, w której rozum chrześcijanina upewniony i uświęcony wiarą stara się pojąć myślą to, w co wierzy, a mianowicie tajemnice objawione, dogmaty, łącznie z ich konsekwencjami, Congar. Doktryna, w której obok innych twierdzeń podstawowych akceptuje się prawdziwość co najmniej jednego zdania należącego do zbioru wierzeń i które jest akceptowane wyłącznie przez wiernych odnośnej religii. Teologia ma być zrozumieniem teoretycznym i praktycznym wiary, mądrością płynącą z wiary albo wreszcie rozumnym i uporządkowanym poznaniem spraw boskich i ludzkich wewnątrz specyficznego przyzwolenia człowieka wierzącego. Henu najczęściej stanowi racjonalizację wiary katolickiej. Żadna jednak z wymienionych parcjalnych definicji nie znalazła powszechnego uznania. Na czym zatem polega teologiczność dyscyplin teologicznych? Do zawężenia pojęcia teologii dochodzi przy pytaniu o instytucjonalne oraz prawne lub metodologiczne miejsce teologii i wydziałów teologicznych wśród innych akademickich dyscyplin humanistycznych. Przy czym wymienione charakterystyki mogą się ze sobą zazębiać. Najbardziej specyficzne i wąskie jest rozumienie jako teologicznych tych partii rozważań teologa, w których posługuje się on metodą ściśle teologiczną, to znaczy kiedy w argumentacji odwołuje się do tzw. rzeczywistości nadprzyrodzonej, dopasowując do niej swe pojęcia oraz uzasadniając twierdzenia za pomocą racji przesłanek objawionych. Badań teologicznych, poucza święty Tomasz, nie podejmuje się dla nich samych, lecz w służbie ludzkiego zbawienia, jako narzędzia przekazywania prawdy objawionej, istotnej dla zbawienia człowieka.
W tej sytuacji, chociaż w dywagacjach teologów gęsto niekiedy od rozważań czysto filozoficznych, nie przystają na traktowanie teologii jako odmiany filozofii, uważając, że obie dziedziny za metodologicznie i docelowo odmienne dyskursy. Kto zatem i kiedy tworzy teologię? Praca teologa przebiega co najmniej w dwóch kontekstach, doktrynalnym i badawczym. Kiedy naucza, czyni to w imieniu Kościoła, zgodnie z magisterium ecclesiae. Istotną charakterystyką nauczającego teologa jest uznanie ze strony Kościoła approbatio ecclesiae oraz osobiste opowiedzenie się po stronie wiary. Ma się charakteryzować zmysłem wiary sensus fidei oraz prowadzić badania w duchu sentire cum ecclesia. Te ogólnikowe i znaczeniowo pojemne sformułowania dopuszczają różne interpretacje. Zwłaszcza od czasu, kiedy po II Soborze Watykańskim status eklezjalny teologa uległ pewnej zmianie. Kiedyś była nim osoba duchowna, zależna jurysdykcyjnie od władzy Kościoła. Dzisiaj teologami są również ludzie świeccy, wyposażeni w tak zwaną misję kanoniczną. Obejmuje ona głównie nauczanie, mniej natomiast dotyczy samych procedur badawczych, gdzie teolog dysponuje pewną swobodą. Co więcej, w myśl II Soboru Watykańskiego w szerokim zakresie każdy katolik, a więc nie tylko wykształcony akademicko, jest teologiem, kiedy dokonuje poważnej refleksji nad swoją wiarą i własnym doświadczeniem chrześcijańskim w określonym czasie i w określonej kulturze. Tym bardziej jest nią osoba, która ukończyła studia teologiczne i ewentualnie ma tytuł profesora teologii nadany przez właściwy wydział kościelny, nabywając m.in. prawa do recenzowania rozpraw z zakresu teologii. W wąskim instytucjonalnym poniekąd sensie teologiem jest tylko ten, kto osobnym dekretem Stolicy Apostolskiej otrzymał tak zwany veniam legendi, czyli prawo do nauczania doktryny chrześcijańskiej w imieniu Kościoła. Cofa on je tym, którzy przestali się jego zdaniem mieścić w ramach ortodoksji katolickiej. Kazus niemieckich teologów Hansa Kunga i Uty Ranke Heinemann, czy środkowoamerykańskich teologów wyzwolenia Leonardo Boffa i Gustavo Gutierrez Merino. Szczególny przedmiot wypowiedzi teologicznych sprawia, że odnoszą się one do rzeczywistości nadprzyrodzonej, transcendentnej, ex definitione niedostępnej poznaniu empirycznemu. Pod tym względem teologia podobna jest metafizyce, chociaż poznawczo chce się sięgać dalej i głębiej. Metodologiczna swoistość teologii przejawia się w sposobie uzasadniania twierdzeń za pomocą przesłanek racji objawionych Słowa Bożego, a więc takich, które wymykają się racjonalnej dyskusji, w sensie przyjętym w naukach empirycznych. Wprawdzie w swej argumentacji teologia powołuje się często także na dane i racje czerpane z nauk empirycznych świeckich lub filozofii. Nie jest to jednak wówczas postępowanie typowo teologiczne, gdyż jak stwierdzono, zasadniczym źródłem poznania teologicznego jest objawienie, którego treść teolog przyjmuje mocą aktu wiary religijnej. Jak inne dyscypliny, również teologia dopracowała się w swym rozwoju własnego języka, aparatury pojęciowej, zróżnicowanego w zależności od koncepcji teologii oraz pożyczeń terminologicznych z poszczególnych dziedzin i koncepcji filozofii lub nauk empirycznych. Jest to język techniczny, zasadniczo różny od języka Biblii, stanowiącej pierwotny zapis objawienia i jak każdy fachowy język wymagający osobnych studiów teologicznych. W swych początkach teologia urabiała swą aparaturę pojęciową na podstawie greckiej i łacińskiej terminologii filozoficznej. Dzisiaj częściej korzysta z języka nauk humanistycznych i społecznych, głównie socjologii, psychologii czy politologii. Ważne, by odróżniać teologię rozumianą idealizacyjnie jako typ wiedzy akademickiej od teologii faktycznie uprawianej na wydziałach teologicznych w ramach struktury teologicznej Kościoła rzymskokatolickiego, której to kształcie współdecydują niewiele dające się kontrolować procesy społeczne. Rzut oka na treść monografii i czasopism funkcjonujących pod szyldem teologii pozwala się przekonać, że rozważań ściśle teologicznych nie jest tam zbyt wiele. Wykładając, interpretując chrześcijańską i katolicką ortodoksję, teologowie podejmują różne tematy i zajmują się również wieloma problemami pozateologicznymi. W praktyce rozważania teologiczne przybierają charakter badań multi- i interdyscyplinarnych. Zgodnie z uniwersalnym rozumieniem katolickości, analizując znaczenie słowa katolicki, Jan Paweł II stwierdza: Uniwersytet katolicki ze względu na swe powołanie i wysokie wymagania, jakie stawia, jest otwarty na prawdę we wszystkich dziedzinach, na wszelką prawdę. W zależności od potrzeby teolodzy korzystają z wielu podejść i metod humanistycznych lub dzisiaj rzadziej filozoficznych, niespecyficznych dla wąsko rozumianej teologii, jak wówczas, kiedy interpretując teksty biblijne odwołują się do metody hermeneutycznej, fenomenologicznej, historycznej, danych archeologii, psychologicznej, socjologicznej czy filologicznej. Jeśli odróżnić naukę akademicką od światopoglądowej, aplikacji jej wyników oraz abstrahować od równoległego funkcjonowania teologii rzymskokatolickiej w ramach struktury pozaakademickiej, jaką jest Kościół rzymskokatolicki, nie widać powodu, dlaczego interdyscyplinarne fragmenty pracy teologa, gdzie odwołuje się do danych naukowych i korzysta z metod empirycznych, nie miałyby podlegać ocenie wszystkich kompetentnych uczestników dyskursu naukowego. Dyskusje nad tym, czy i w jakim zakresie teologia jest nauką, episteme, scientia, towarzyszyły jej od chwili powstania w starożytności. Zabarwione nierzadko apologetycznie i ideologicznie nie dostarczyły dotąd w tej kwestii przesądzającej odpowiedzi, także dlatego, że zmieniało się i zmienia samo pojęcie nauki oraz konteksty kulturowo-społeczne, w których przypada działalność teologiczna. W czasach nowożytnych bycie nauką akademicką nobilitowało poniekąd teologię i usprawiedliwiało obecność zdetronizowanej królowej nauk na uniwersytetach. Proces likwidowania wydziałów i katedr teologicznych na uniwersytetach europejskich dokonywał się od końca XIX wieku. Często katedry rozwijającego się wówczas religioznawstwa, empirycznych nauk o religii, powstawały w miejsce katedr teologicznych, stąd zadawniona nieufność teologów do religioznawstwa. Proces zamykania katedr teologicznych uległ nasileniu w drugiej połowie XX wieku i prawdopodobnie, gdyby nie regulacje prawne między kościołami i rządami, postępowałby szybciej. Zwłaszcza kiedy zmniejsza się liczba chętnych do studiowania teologii. Na uniwersytetach noszących nazwę katolicki obecność teologii normowana jest dokumentami Stolicy Apostolskiej, która nadaje i uznaje stopnie kościelne. Teologia ma tu więc instytucjonalnie poniekąd zapewnione trwanie. Inna sytuacja zaistniała po II wojnie światowej w byłych krajach demokracji ludowej, zwłaszcza w Polsce, gdzie od lat 80. studia teologiczne przeżywały swój rozkwit, rosła liczba i stan osobowy istniejących wydziałów teologicznych KUL, ATK, UKSW. Pojawiły się nowe wydziały teologiczne na uniwersytetach publicznych. Osobne uczelnie teologiczne rozwinęły się istniejące wcześniej wydziały kościelne w Krakowie PAT, UPJP2, jezuickie Ignatianum, wydziały w Warszawie i Wrocławiu. Odpowiednio kilkakrotnie wzrosła liczba pracowników naukowych. Wraz z innymi uniwersytetami rzymskokatolickimi uczelnie te przynależą do Międzynarodowej Federacji Uczelni Katolickich. Należy odróżniać trzy sytuacje: katolickość uniwersytetu, katolickość wydziału i katolickość teologa. W każdym z tych przypadków ostateczny głos przypada odpowiedniej dykasterii kurii rzymskiej. Instytucjonalnie wydział zwany teologicznym po spełnieniu określonych prawem danego kraju regulacji może być utworzony przez dowolny uniwersytet prywatny lub publiczny. W tym przypadku termin wydział teologiczny oznacza akademicką instytucję zajmującą się problematyką teologiczną, wierzeniami pewnej religii. W przypadku teologii rzymskokatolickiej chodzi o instytucję powołaną i obdarzoną prawami kościelnymi osobnym dekretem kościelnym, chociaż niekoniecznie na Uniwersytecie Rzymskokatolickim. Kodeks prawa kościelnego stanowi, że szkołę wtedy uważa się za katolicką, gdy jest kierowana przez kompetentną władzę kościelną albo kościelną osobę prawną publiczną, albo za katolicką została uznana przez władzę kościelną dokumentem na piśmie. W obliczu dokonujących się procesów kulturowych istnieje potrzeba ustalenia pozaformalnych kryteriów tożsamości Uniwersytetu Katolickiego, podlegającego skądinąd tym samym regulacjom prawnym, jak inne uniwersytety publiczne oraz takiej jego redefinicji, by nie tylko nominalnie nazywał się katolicki, lecz by określenie to Z jednej strony odpowiadało jego misji całościowego kształtowania człowieka, a z drugiej uwzględniało jego akademicką autonomię. To, czy teologia zwana jest sacra doctrina, jest, a jeśli tak, to w jakim sensie scientia, było przedmiotem żywych dyskusji w wielu średniowiecznych traktatów. Odpowiedź pozytywna lub negatywna uwarunkowana jest znaczeniem terminów teologia i nauka. Odpowiedni dobór ich sensu sprawia, że zdanie teologia jest nauką okaże się analitycznie prawdziwe albo fałszywe. Teolodzy zwykli upatrywać naukowość teologii w jej metodyczności oraz systematyczności. Co najmniej od czasów świętego Tomasza żywe było przekonanie, że te same metodologiczne reguły obowiązują mutatis mutandis każdą racjonalnie uprawianą naukę, a więc także teologię. Zakładano, że nauka i teologia są metodologicznie izomorficzne oraz że teolog podchodzi do danych teologicznych w sposób porównywalny z podejściem nauki do własnych danych. Gdy pojawiła się nowożytna koncepcja nauki modelowana matematycznym przyrodoznawstwem, uważana odtąd za paradygmat naukowości, teologia przestała uchodzić za naukę co najmniej w sensie nauk przyrodniczych. Dzisiaj dyskusje nad naukowością teologii muszą uwzględnić coraz szybciej zmieniającą się sytuację kulturową i metodologiczną. Sami filozofowie nauki poddali ją, poznanie naukowe, wielorakiej krytyce. Co więcej, za mit uważają niekiedy pogląd o istnieniu odrębnej metody naukowej, o szczególnych prerogatywach poznawczych, traktowany przecież przez wieki niemal jako dogmat. Jeśli zatem przyjąć szerszą niż dość powszechne w XX wieku zakładaną pozytywistyczną i scjentystyczną koncepcję wiedzy naukowej, można również teologię, zwłaszcza dogmatyczną, uchodzącą za dyscyplinę par excellence teologiczną, uznać za naukę. Najbardziej metodologiczna swoistość teologii przejawia się, powtórzmy, w sposobie uzasadniania kluczowych tez teologicznych za pomocą przesłanek czerpanych z objawienia, Biblii, tradycji. Jednak granica między przesłankami objawionymi a pochodnymi tezami teologicznymi nie jest bynajmniej ostra. Jej przeprowadzenie utrudnia brak wyraźnego rozróżnienia między danymi objawionymi a konstrukcją teologiczną, między wiarą, dogmatem i teologią. Na swoistość teologii rzymskokatolickiej, nie mającej odpowiednika w innych naukach, składa się także istnienie wspomnianej nadrzędnej względem teologa autorytatywnej instancji kontrolującej w postaci Urzędu Nauczycielskiego Kościoła. Tworzy go autorytet papieża, mającego ostateczny głos w sprawach wiary i moralności, wypowiedzi kongregacji rzymskich w imieniu papieża, a także zdanie biskupa we własnej diecezji. Urząd ten rezerwuje sobie, jak stwierdzono, opinię na temat tego, co uznać za prawdę teologiczną. Teologowi przypada tu co najwyżej rola pomocnicza. Argumentując na rzecz obecności teologii na uniwersytecie, należy się więc liczyć z pewną aporią, barierą, konsekwencją mocnego podkreślania odrębności metodologicznej teologii oraz domagania się odrębnego jej traktowania w tym sensie, że podlega łaby ocenie tylko od wewnątrz. Jak sugeruje przytoczona wypowiedź teologa, członka CK, to znaczy przez wyłączenie teorii i tez teologicznych spod intersubiektywnej kontroli wspólnoty naukowej, oznaczałoby de facto umieszczenie teologa poza kurikulum uniwersyteckim. Według powszechnego zdania epistemologów minimalnym warunkiem uznania pewnej dziedziny wiedzy za racjonalną i tym samym naukową jest respektowanie zasady, że na miano naukowych zasługują tylko twierdzenia wypowiadane językiem intersubiektywnie sensownym, zrozumiałym i intersubiektywnie sprawdzalne, uzasadnione przez wszystkich, powtórzmy, uczestników dyskursu naukowego, w szczególnym przypadku także przez niezawodowych teologów. Nawet jeżeli założyć, że ostateczną instancją decydującą o sposobie wykładania doktryny katolickiej jest Urząd Nauczycielski Kościoła, a więc instytucja pozaakademicka, interweniująca od zewnątrz w doktrynę dotyczącą spraw wiary i moralności, rzadziej w samą formę wykładu lub nawet ogólniej w sposób uprawiania teologii, rozsądne wydaje się przyjąć, że kompetentnym czytelnikiem tekstów teologicznych, mogącym odpowiedzialnie osądzić głoszone tu tezy w aspekcie ich prawdziwości i zasadność, jest każdy dysponujący odpowiednimi sprawnościami teoretycznymi i wiedzą merytoryczną. Zbierzmy niektóre wnioski. Zwiększona dzięki rozwojowi metodologii świadomość teoretyczna teologów nie przyniosła rozwiązania najważniejszych problemów dotyczących epistemologicznego statusu teologii, zwłaszcza że postęp poznawczy nauk empirycznych i generowane nim techniczne, praktyczne możliwości wywołują nowe. W sytuacji, kiedy parametryzacja oceny naukowców stała się standardem, wszyscy zgłaszający akces do communitas scientiarum muszą przystać na to, że będą przez nią poddawani ocenie. Próba wyłączenia teorii teologicznych spod oceny pozostałych uczestników wspólnoty naukowej wiązałaby się z pytaniem o wspólne naukom empirycznym, filozoficznym i teologicznym standardy i kryteria naukowości. Minimum, jak stwierdzono, stanowi wypowiadanie twierdzeń prawdziwych, intersubiektywnie sensownych i sprawdzalnych. Można przystać na to, że ocenie nieteologicznej wymykałaby się doktrynalna treść teorii teologicznych, ale już nie sposób argumentacji na rzecz ogłoszonych tez. Trudno wszak wyobrazić sobie sytuację, by naukowcy nie dążyli do uzgadniania swych poglądów, a przynajmniej ustalenia tego, w czym i dlaczego się różnią. Obstawanie przy poglądach bez wskazywania ich racji traktowane jest jako wyraz ideologii, a nie nauki. Ten, komu nie zależy na racjonalnym uzgadnianiu swych poglądów z innymi uczestnikami gry zwanej nauką, a kto mimo tego domaga się ich uznania, pozostaje narzucanie ich siłą. Sami teolodzy nie mają na ogół oporu wobec wypowiadania się na tematy ściśle naukowe, np. biologiczne lub medyczne, oraz przypisywaniu sobie kompetencji poznawczych przy ocenianiu teorii naukowych. Przykładem mogą być wypowiedzi teologów na temat przyrodoznawczego ewolucjonizmu czy medycznej szkodliwości zabiegów in vitro.
Powtórzmy, lektura tekstów, których autorzy deklarują się jako teolodzy, pokazuje, że sytuacja, kiedy rzeczywiście zajmują stanowisko ściśle teologiczne, to jest odwołując się w argumentacji do objawienia, nie jest częsta. Rzecz oczywiście nie w tym, by jako osoby kwalifikowane nie zabierali głosu w sprawach o istotnym znaczeniu dla wiary, jak tego domaga się na przykład encyklika Fides et Ratio Jana Pawła II, lecz by zdawali sobie sprawę z tego, kiedy wychodzą poza właściwy sobie przedmiot badania, jakim jest rzeczywistość nadprzyrodzona, transcendentna, oraz kiedy porzucają argumentację ściśle teologiczną na rzecz pozateologicznej. Trudno więc przyznać rację radykalnym w swej wymowie tezom, że wyniki badań empirycznych nie mogą mieć żadnych konsekwencji dla spraw transcendentalnych lub że dane nauk empirycznych mają się nijak do rozumienia samego siebie i sensu życia. Bardzo dziękuję.